Poniedziałek, 15 października, za 20 minut godzina 12. W studiu Radia Ziemi Wieluńskiej gościmy prezesa Spółdzielni Dostawców Mleka w Wieluniu, pana Stefana Bartelę. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie radiosłuchaczy. Dzień dobry, panie redaktorze.
Panie prezesie, Agencja Rynku Rolnego już we wrześniu z oficjalnych danych podawała, że w 5 pierwszych miesiącach roku kwotowego 2012-2013, który kończy się w kwietniu przyszłego roku, już zrealizowano 40% kwoty mlecznej i jest jeszcze, można powiedzieć, dość realne zagrożenie, że ta kwota mleczna być może będzie przekroczona. Jest u nas też w regionie też tak źle?
Radiosłuchaczom jestem dłużny sprostowanie z mojego ostatniego spotkania w Radiu Ziemi Wieluńskiej. Po prostu przejęzyczyłem się i powiedziałem, że rok kwotowy kończy się w grudniu. No więc rok kwotowy, zgodnie ze wszystkimi zasadami w Unii Europejskiej, jest od 1 kwietnia do 31 marca i w roku 2012-2013 i myślę, że tak długo jak będzie kwota mleczna, to po prostu ten okres rozliczeniowy zawsze będzie taki sam, czyli od kwietnia do marca następnego roku. Rzeczywiście na przełomie miesiąca sierpnia i miesiąca września Agencja Rynku Rolnego podała taką informację, że może być kwota mleczna właśnie w tym bieżącym roku kwotowym przekroczona i będzie to wydarzenie, którego nie było przez ostatnie 2 lata roku kwotowego. Po prostu w Polsce kwota mleczna nie została wykorzystana. Było to wielkim dobrodziejstwem dla dostawców mleka, którzy przekroczyli kwotę mleczną, bo po prostu nie musieli płacić kar za przekroczenie kwoty mlecznej, a przecież wiemy, że kara jest, obojętnie jaka by to nie była kara, to zawsze jest bardzo dotkliwa, a przy przekroczeniu kwoty mlecznej jest ona bardzo duża.
To prawie 28 euro za 100 kg.
No 28 euro to można powiedzieć, może trochę inaczej to liczymy, bo tak jakbyśmy liczyli, to byłoby złoty 20. A w związku z tym, że tam się bierze plusy, minusy, no to my szacujemy w Spółdzielni Dostawców Mleka, że to przekroczenie mogłoby być między 70 a 80 groszy za 1 litr. To i tak jest bardzo duże, straszna. Jest to straszna kara.
Bo takie kary były płacone w roku kwotowym 2005-2006, tam 200, prawie 300 tysięcy kilogramów zostało przekroczone tej kwoty mlecznej i miejmy nadzieję, że tak nie będzie w tym roku, bo ten okres letni był taki nietypowy.
No
8% więcej jest w skupie w lipcu w porównaniu do lipca ubiegłego roku, jeśli chodzi o kraj.
i w tej chwili właśnie według ostatnich szacunków nastąpiło to przekroczenie, przyhamowało się. I jeżeli przekroczenie Ta dynamika będzie w granicach 2%, to specjaliści, eksperci uważają, że w skali roku nie będzie przekroczenia kwotowego, nie będzie przekroczenia tej kwoty mlecznej. I właściwie na tą chwilę to właściwie tak to wygląda, że jest to ta dynamika została no, jak gdyby ograniczona. Myślę, że jeżeli chodzi o spółdzielnię dostawców mleka, gdyby spółdzielnia się rozliczała, to uważam, że nie byłoby przekroczenia, bo mamy kwotę mleczną w granicach 53 milionów kilogramów i według naszych wyliczeń byłoby to wykonanie w granicach 99,1, czyli my tu w powiecie wieluńskim.
A jeśli chodzi o samą spółdzielnię dostawców mleka?
No ale to się nie liczy niestety podmiot skupowy, tylko liczy się w rozliczeniu ogólnokrajowym. No i jeżeli oczywiście będzie to, nie daj Boże, to przekroczenie, to rolnicy po prostu poniosą tego konsekwencje. Robimy, dlatego rozmawiamy z rolnikami, informujemy ich o tym i wydaje mi się, że właśnie ta informacja, która z Agencji Rynku Rolnego poszła w Polskę, spowodowała dwie rzeczy. Pierwsza rzecz, że wzrosła cena kwoty mlecznej w transakcjach między byłymi dostawcami a bieżącymi. No a druga sprawa, że po prostu rolnicy, dostawcy mleka, no po prostu zaczęli kontrolować sprzedaż tego mleka. I trzecia sprawa to sprawa, no niestety okresu, w którym jesteśmy. Po prostu miesiąc październik to już jest początek innego sposobu w wielu oborach żywienia i to spowodowało, że ta dynamika jest mniejsza. Po prostu będziemy kontrolowali, no bo z drugiej strony rzecz biorąc, to przecież jesteśmy dopiero na półmetku roku kwotowego i uważam, że jeszcze wiele można w tym zakresie zrobić, żeby rzeczywiście rolnicy tych kar nie płacili. Nie ukrywam, że w Spółdzielni Dostawców Mleka jest to bardzo ważne zagadnienie i rozmawiamy ze wszystkimi dostawcami na ten temat.
Ten sezon letni, większość ekspertów mówi nietypowy, jeśli chodzi o skup mleka, bo zazwyczaj latem ten skup jest mniejszy, a jeśli chodzi o spółdzielnię dostawców mleka, w porównaniu do trzeciego kwartału ubiegłego roku, jak ten trzeci kwartał wyglądał w spółdzielni dostawców mleka w Wieluniu, czyli lipiec, sierpień, wrzesień?
Też była dynamika, z tym, że nie taka duża jak w kraju, bo w kraju było tam w granicach 8-9%, a u nas było to w granicach 3-4%. My wiemy, z czego to wynika, chociażby z tego, że no pasze po prostu jednak były i są.
Właśnie, jeśli chodzi o tę produkcję mleka, ale tak jak każdą inną branżę, tę dziedzinę gospodarki, jeśli chodzi o rolnictwo, ale także inne dziedziny gospodarki, to duży wpływ na koszty ma paliwo, energia elektryczna, a to wciąż rośnie.
No dlatego rolnicy liczą wydatki, liczą koszty w swoim gospodarstwie. Spółdzielni dostawców mleka także liczymy. Nie ukrywam, że był okres, kiedy nastąpiło załamanie w cenach na artykuły mleczarskie i to bardzo wyraźnie. Mówiłem bardzo dużo na ten temat na ostatnim spotkaniu. No w tej chwili jest tendencja wzrostu niektórych artykułów mleczarskich, ale też to jest różnie, bo był okres czasu, kiedy za tonę mleka mogliśmy dostać 2650 euro. Dzisiaj spadły ceny 2500, dlatego że dla Algierii Nowa Zelandia zaproponowała, że sprzeda im mleko za 2600 euro. I to już spowodowało, wpłynęło na ceny mleka w proszku w Polsce. Wzrastają ceny tłuszczu, ale to na rynkach właśnie zagranicznych. W kraju na razie jeszcze handel nie bardzo jest skory podnieść, płacić więcej za nasze artykuły mleczarskie. Także budżet spółdzielni dostawców mleka i innych podmiotów gospodarczych no po prostu jeszcze na dzień dzisiejszy tak bardzo nie odczuwa tych tendencji światowych. W dalszym ciągu jest po prostu, można powiedzieć, dobrze, ale nie bardzo dobrze.
Panie prezesie, mówimy o tych kwotach mlecznych, o tych być może karach. Miejmy nadzieję, że one nie będą, nie będzie tego przekroczenia kwot mlecznych w tym roku kwotowym 2012-13 do początku kwietnia. Minister rozwoju wsi i rolnictwa, pan Stanisław Kalemba, otwarcie mówi, że będzie się opowiadał w Komisji Europejskiej na lata 2014-2020 o to, żeby utrzymać kwoty mleczne i kwoty cukrowe. Niestety szansa większa jest na kwoty cukrowe, bo za tym opowiadają się m.in. Francja i Niemcy, bo na tym korzystają. My mamy niedobór 200 tysięcy ton, chociaż kiedyś byliśmy potentatem w eksporcie. Pana zdaniem to kwotowanie mleka powinno zostać utrzymane, czy jednak odstąpić?
To znaczy, ja uważam, że w Polsce nic by się nadzwyczajnego nie stało, gdyby kwoty mleczne zostały, odstąpiono od kwot mlecznych pod jednym warunkiem, że państwo wykupi te kwoty od naszych dostawców, bo przecież nasi dostawcy w dużej części to są właśnie ci, którzy Postanowili rozwijać produkcję mleka. Oprócz tego, że otrzymali kwoty mleczne, to także i kupili kwoty mleczne, czyli zainwestowali swoje własne pieniądze i dlatego jestem zdania, że państwo po prostu powinno znaleźć środki na wykup tych kwot mlecznych. Jeżeli znajdą, to mnie się wydaje, że w Polsce nic by się nadzwyczajnego nie stało i w Europie też, jeżeli kwoty mleczne zostałyby zlikwidowane.
Panie prezesie, jeśli chodzi o to inwestowanie, teraz tak już na koniec. Spora grupa rolników z terenu gminy Złoczew, Ostrówek, Konopnica zainwestowała w rozwój swoich gospodarstw rolnych, szczególnie producenci mleka, te wielkie obory nowoczesne, infrastruktura, bardzo duże pieniądze. I jest zagrożenie. Kopalnia węgla ma tam powstać, bo już te pierwsze odwierty próbne zostały zrobione. Teraz jest badanie oddziaływania na środowiska, takiej odkrywki ewentualnej. I jest zagrożenie. Zwałowisko, które jest proponowane w tym miejscu, a nie innym, według projektu, zagraża bytowi wielu, wielu gospodarstw.
Jest to problem dla wielu gospodarstw, jest to problem także dla spółdzielni dostawców mleka. Z racji tego właśnie, tak jak pan redaktor tu powiedział, że wiele gospodarstw, i to bardzo duża liczba gospodarstw, które właśnie są w tym terenie, gdzie ten węgiel jest, zainwestowało swoje pieniądze. Oprócz tego są gospodarstwa, które są na obrzeżach tego planowanej kopalni węgla brunatnego. Dlatego bardzo pilnie rolnicy, a także my w Spółdzielni Dostawców Mleka słuchamy tego, co mówią przedstawiciele kopalni w Bełchatowie, to co możemy przeczytać w różnego rodzaju publikacjach. Zdajemy sobie z tego pełni sprawę. Zdają sobie z tego sprawę także i rolnicy, że jeżeli zostanie podjęta decyzja o kopalni węgla tak zwanego Złoczew, po prostu spółdzielnia dostawców mleka ani rolnicy nie będą w stanie się przeciwstawić. Są natomiast elementy, które są związane z tą kopalnią, chociażby to słynne zwałowisko, które jest zlokalizowane na terenie gminy Ostrówek, a konkretnie Milejowa, Janowa, Okalewa, Kozuba i Woli Rudlickiej, które zdaniem rolników można by było zlokalizować w innym miejscu. I próbujemy przekonać, próbują rolnicy przekonać, próbujemy także ich wesprzeć w tym przekonywaniu. Jednak efekt na dzień dzisiejszy jest, można powiedzieć, żaden. Nikt się nie chce określić, czy istnieje szansa, czy nie ma tej szansy. I dlatego Tak pilnie słuchamy przedstawicieli kopalni w Bełchatowie, ponieważ spotkałem się z głównym inżynierem do spraw rozwoju, z panem Wiadernym, rozmawiałem i niestety nie przekonał mnie. Nie przekonał mnie o tym, że dla gospodarstw rolnych, a w przełożeniu także dla spółdzielni dostawców mleka, kopalnia w Bełchatowie się nie wpłynie negatywnie. Uważam, że przedstawiciele kopalni w Bełchatowie po prostu patrzą tylko na swój własny interes. Natomiast nie patrzą na skutki, jakie ta kopalnia wywoła na terenie właśnie tej gminy, tych gmin, a także jakie będzie, nie chcą powiedzieć, jakie będzie oddziaływanie na tereny inne, na którym oczywiście są gospodarstwa produkujące mleko. I tak jak powiedziałem, zdajemy sobie z tego sprawę, że kopalnia Bełchatów produkuje odpowiedni duży procent energii elektrycznej, że jest podmiotem, który na pewno jest mocniejszy pod względem w ogóle swojej siły, swojego potencjału, swojego udziału w dochodach narodowych niż spółdzielnia, niż poszczególne gospodarstwa. Ale nie możemy podchodzić do tego w taki sposób, że problemy gospodarstw rolnych są problemami, którymi nie należy rozwiązywać i pieniądz nie załatwi wszystkiego.
I teraz już tak na koniec ja tylko dodam, że muszą Państwo też wiedzieć o tym, że rolnicy z tych terenów, którzy tam gospodarują, wchodząc na przykład w program modernizacji gospodarstw rolnych czy w rolno-środowiskowe programy, wchodzą w wieloletnie zobowiązania i jeśli na przykład w 2020 roku zostaną wywłaszczeni i tych warunków nie spełnią, to znów Agencja Restrukturyzacji będzie żądała odszkodowań, no i zwrotu pieniędzy, które rolnicy pobrali, a to też będzie duży problem, o czym się na razie nie mówi głośno, ale trzeba zacząć o tym mówić. Moim Państwa gościem był prezes Spółdzielni Dostawców Mleka w Wieluniu, pan Stefan Bartela. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.